Cześć, witam Was ponownie bardzo serdecznie. Słuchajcie, chyba hitem generalnie wśród Waszych licznych zapytań i próśb był trening ogólnorozwojowy przeznaczony dla kobiet w ciąży, po ciąży, ale też dla osób takich początkujących, takich, które chcą zrobić trening w domu, niekoniecznie styrać się jak, wiecie, po prostu no, na maksa. Już chciałam powiedzieć coś brzydkiego, ale no, daruję sobie. Więc zaplanowałam dzisiaj taki trening dla Was, delikatny, wzmacniający trening, bardzo przyjemny tak naprawdę. I będzie on również bardzo fajną alternatywą dla kobiet w ciąży. Natomiast generalnie kobiety, które są w trzecim trymestrze, no myślę, że niekoniecznie ta końcówka ciąży będzie tutaj. Myślę, że siódmy miesiąc jeszcze ok, ale ósmy i dziewiąty to na pewno nie wszystkie ćwiczenia będą tutaj wskazane. Trzeba by było je delikatnie zmodyfikować. No i oczywiście dziewczyny, jeżeli jesteście w pierwszych 12 tygodniach ciąży, to też ja osobiście odpuściłabym ten czas i trenowała potem, jeżeli wszystko jest w porządku i macie zgodę od lekarza. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety po porodzie, to szybciutko jeszcze tylko powiem, że pamiętajcie, że jest jeszcze czas połogu. Po połogu wybierzcie się do fizjoterapeutki uroginekologicznej obowiązkowo. Jeżeli nie macie takiej w waszym mieście, to koniecznie znajdźcie gdzieś w jakiejś miejscowości okolicznej i sprawdźcie, czy wszystko jest w porządku, czy nie doszło do obniżenia narządów rodnych, czy jeżeli macie bliznę na przykład po cesarce albo po nacięciu krocza, czy nie trzeba jej trochę też zmobilizować przez ćwiczenia, czy nie trzeba zacząć od ćwiczeń bardziej stabilizacyjnych albo ćwiczeń wzmacniających mięśnie na miednicy. Więc generalnie to wszystko warto na początku sprawdzić u fizjoterapeutki, a potem dopiero zabierać się za trening. A my już zaczynamy i zaczniemy sobie, dziewczyny, od ćwiczeń na nogi. Przejdziemy sobie do pozycji półprzysiadu. Pamiętajcie o rozgrzewce, która jest już na moim kanale, więc najpierw robicie tutaj pauzę, a w drugim okienku odpalacie rozgrzewkę i dopiero potem przechodzicie do treningu. Tu nie ma rozgrzewki, a bez niej nie ma treningu. Uwaga, zaczynamy. Pozycja półprzysiadu i zaczynamy przemieszczać się z prawej strony na lewą. To już jest niby pierwsze ćwiczenie, ale dogrzejemy sobie troszeczkę jeszcze same nogi. Pamiętajcie, plecy są proste. Zobaczcie, ja się przesunę bokiem do Was. Pośladki napięte.
Oddychamy. I zatrzymujemy w pozycji półprzysiadu i wykonujemy półprzysiad i wyprost. Półprzysiad i wyprost. Pamiętajcie, żeby kolana nie schodziły się do środka. Pośladki powinny być napięte i odpalać się jako pierwsze w momencie wyprostu. Hop. Wydech. Wydech, jeśli dasz radę, zejdź niżej do pełnego przysiadu. Z wydechem jest góra. Dziewczyny, jeżeli jesteście w ciąży, macie już większy brzuszek, stańcie sobie odrobinę szerzej i pamiętajcie, żeby nie schodzić do tego pełnego siadu, tylko robić sobie taki zakres ruchu, który będzie dla Was przede wszystkim komfortowy. Nie spinajcie nadmiernie brzucha. Oczywiście mówię tutaj o osobach w ciąży. Rozluźnij i przejdź do wykroku. Prawa noga robi wykrok i powrót. Wykrok i powrót. Wolne tempo, wykonujemy to na spokojnie. Skupiacie się przede wszystkim na technice. Jeżeli trenują ze mną dziewczyny w ciąży, to pamiętajcie, żeby pilnować swojego tętna. Nie musicie mieć tutaj na ręku pulsometru. Wystarczy, że będziecie monitorować Wasz oddech. Jeżeli będzie on już tak szybki, że będzie Wam trudno mówić, albo w ogóle trudno złapać oddech, to znaczy, że tempo jest za szybkie, że tętno jest za wysokie. Zostań w dole. I teraz uwaga, pogłębiamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Wiecie, dlaczego to ćwiczenie nie będzie super komfortowe dla osób z dużym brzuszkiem, prawda? Bo będzie już trochę przeszkadzał. I druga noga pojedyncza. Tył i powrót. Tył i powrót. Proste ćwiczenia, tak zwane klasyki. Wybieram je nie bez powodu, ponieważ mam przekonanie, że dla większości osób, również tych początkujących, będą one po prostu znane. Będziecie mieli mniej problemów technicznych z wykonaniem tych ćwiczeń. Wykonujcie je w swoim tempie. Na spokojnie jeszcze dwa powtórzenia. Ostatnie, zostańmy i dół. Dół. Puls. Pamiętajcie, żeby kolana nie rotowały się na boki, a żeby pośladek w tym ćwiczeniu też był aktywny. Jeszcze chwilka. 4, 3, plecy są proste. 2, 1. Rozluźnij nogi. Super. I przejdź do przysiadu sumo.
Dla osób w ciąży, słuchajcie, ten przysiad będzie bardzo, bardzo wygodny. Obalam też mity dotyczące tego, że w ciąży nie robi się przysiadów sumo. Absolutnie <laughs> nie jest to prawda. To jest bardzo wygodny przysiad, bardzo też tak naprawdę wskazany, ponieważ też pracujemy sobie tutaj z otwarciem bioder przez Was. Bardzo fajnie aktywują się mięśnie nóg, również przywodziciel, pośladek. Wszystko to, co jest nam potrzebne również przy porodzie. Pośladek, wzmocnienie pośladka jest też bardzo, dziewczyny, ważne w ciąży, ponieważ w tym czasie z reguły te mięśnie są bardzo osłabione. I zatrzymaj się na chwilkę. 10, 9, to nie musi być mega głęboki przysiad. 6, 5, 4, 3, 2 i góra, rozluźnij. Super. Jeszcze nie kończymy z nogami. Wykonamy sobie wykrok skrzyżny. Słuchajcie, zobaczcie. Bok na krzyż stawiam nogę i schodzę niżej. I wracam. Bok i wracam stabilnie. Hop. Jeżeli dla kobiet w ciąży ta wersja będzie za trudna, to możecie sobie zejść niżej. Możecie sobie też wrócić do zwykłego wykroku w tył, ok? Pamiętajcie, to jest wasz trening, macie się przede wszystkim czuć komfortowo. Jeszcze dwa. Ostatni. Zatrzymaj się. I teraz tylko będziemy odwodzić lewą nogę do boku. Stań stabilnie na prawej nodze. Możesz leciutko ugiąć nogę w kolanie. I odwodzimy sobie nogę. Pracuje mięsień pośladkowy mniejszy. Również między innymi średni. Oddychamy cały czas. Tylko też nie oddychajcie za mocno, żeby się nie zhiperwentylować. Ok? I to samo do tyłu. Kolano i delikatne odwodzenie. Małe uniesienie nogi w kolanie. Czemu robimy to ćwiczenie? Ono, zobaczcie, bardzo w naturalny sposób wymusza też stabilizację, czyli będzie nam potrzebne. Jeżeli ćwiczą ze mną osoby, które nie są w ciąży, spokojnie możecie to kolano unieść wyżej w stronę klatki piersiowej. To samo dotyczy kobiet po ciąży.
Ekstra. I robimy ten sam secik na drugą nogę, czyli wykrok skrzyżny. Stań stabilnie. Wykrok skrzyżny, stań stabilnie. To jest naprawdę bardzo fajny trening. Ja mam mało takich treningów na moim kanale. Właśnie dla osób początkujących, takich, które wracają do ćwiczeń po przerwie, takich, które nie ćwiczyły nigdy, <laughs> a chcą zacząć. To będzie dobry, dobry trening. On jest, zobaczcie, w wolnym tempie. Możecie się spokojnie skupić na technice. Nie musicie nic, nic liczyć tutaj same. Jeszcze dwa powtórzenia. Ok, stań. I odwodzimy. Leciutko uginamy lewą nogę i odwodzę prawą w bok. To ćwiczenie, słuchajcie, też jest super do wykonania z gumą mini band. Będziemy to jeszcze robić w innym treningu. Natomiast jeżeli ćwiczą kobiety w ciąży, to pamiętajcie, że ta guma mini band nie może być za mocna, ok? Bo będzie Wam się nadmiernie spinał mięsień brzucha, którego nie trenujemy w ciąży. Mięśnie. Bok. Nie robimy brzuszków w ciąży, skośnych też nie robimy. I po ciąży też odpuśćcie sobie brzuszki. Ok. I to samo teraz. Kolano i napinam. Prostuję nogę w biodrze i przenoszę ją w tył, spinając pośladek. Jeżeli są tutaj na przykład dziewczyny z większym brzuszkiem, dajcie sobie z przodu krzesło, oprzyjcie się o nie, będzie Wam dużo, dużo wygodniej i będzie dużo łatwiej złapać też równowagę. Wiadomo, że z nią jest różnie na tym etapie. 3, 2, 1. Czadzik, rozluźnij nogi. Ostatnie dwa ćwiczenia na nogi i lecimy sobie, dziewczyny, dalej. Wypad boczny. Bok i powrót. Łatwiejsza wersja. Łatwiejsza, dostaw nogę. Trudniejsza, unieś kolano. Jeszcze trudniejsza, zrób wykop. W zależności na jakim jesteście etapie, kto ze mną trenuje, robicie swoją wersję, ok? Najłatwiejsza. Pośrednia. I z wykopem najbardziej intensywna. Super. Pamiętajcie, żeby w tym ćwiczeniu nie otwierać stóp na zewnątrz. Przenoście pośladki w tył, plecy są proste. I to samo na drugą stronę. Bok, kolano albo bok i wykop.
Hop. Jeżeli, słuchajcie, trenują ze mną osoby, które nie są w ciąży, które chciałyby zrobić spokojniejszy trening z obciążeniem. Macie w domu na przykład odważnik kettlebells. Nic prostszego, cały ten set, który teraz robimy, możemy zrobić z dodatkowym obciążeniem w rękach. Mogą to być hantelki, mogą to być ketelki. Jeszcze momencik. Kobitki w ciąży, możecie to zdecydowanie zrobić wolniej. W swoim tempie. Ostatni raz. I luz. Rozluźniamy nogi. Dziewczyny, przechodzimy do pozycji klęku podpartego. Ustawiamy sobie kolana na szerokość barków, a dłonie na... przepraszam. Kolana na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków. I zaczynamy najpierw od kociego grzbietu. Kręgosłup neutralnie, a następnie delikatnie go zaokrąglam. Neutralnie i zaokrąglam. Zobaczcie, nie przerysowuję tych ruchów w lędźwiowym. Zwłaszcza nie przerysowuję ich, jeśli jestem w ciąży i po ciąży, ponieważ będę rozciągać i osłabiać kresę białą. Jeżeli trenują ze mną osoby nie mające nic wspólnego z tematem dzidziulkowym, mogą sobie tą pozycję nieco pogłębić. I zatrzymaj się na moment. Daj kolana bliżej siebie. Usiądź na chwilkę napięty i rozluźnij. I zaczynamy teraz unosić prawą nogę. Ugnij i unieś. Dziewczyny w ciąży, być może pozycja na przedramionach będzie dla Was bardziej komfortowa. Natomiast to, co jest mega, mega istotne, to żeby nie robić tego ruchu przez wygięcie w lędźwiach, ok? Tu brzuch ma być w pozycji ustabilizowanej, nie nadmiernie spiętej. Pracuje przede wszystkim pośladek oraz mięsień dwugłowy. Ostatnie powtórzenie. Super. Zmień nogę. I to samo druga. Postarajcie się ustawić stopę na fleksie. Stopa jest aktywna, to nam dodatkowo trochę bardziej zaktywuje tylną taśmę. Wydech, wdech i wydech. Wdech. Pamiętajcie o tym odcinku lędźwiowym, ok? O którym Wam wspominałam. Nie pogłębiamy tej lordozy, to jest bardzo ważna rzecz i dotyczy każdego.
Z wydechem jest wyprost. Ostatnie powtórzenie. Troszkę zmodyfikujemy to ćwiczenie, dodając sobie ręce. Przeciwna ręka do nogi unosi się do góry. Zatrzymaj się na chwilkę w pozycji i wróć. Ćwiczenie zrób wolno. Zwróćcie uwagę na pozycję kręgosłupa oraz głowy. Powinna być ona jak najbardziej naturalna, neutralna. Tego słowa mi brakowało. Jeszcze 4 powtórzenia. Wydech. Ważne jest to, znowu, dziewczyny, żeby stabilizować centrum, ok? Dlatego nie śpieszcie się z tym ćwiczeniem, bo niektórzy robią je w taki sposób, ono wówczas nie ma kompletnie sensu. I rozluźnij. Daj sobie na moment szerzej kolana. Wyciągnij się na sekundkę do przodu. Rozluźnij. Usiądź na boku. Podeprzyj się o przedramię. To będzie wersja dla ciężarnych dziewczyny. Ciało jest w jednej linii, biodra, korpus, ramię, ręka ugięta pod kątem prostym i będę sobie wykonywać wyprost, regulować oddech. Głowa też jest w pozycji neutralnej. Jeżeli nie jestem w ciąży, <laughs> mogę sobie zrobić to ćwiczenie w pozycji podporu albo w pozycji podporu z jednym kolanem ugiętym, ok? Czyli mogę sobie troszkę mocniej zaktywować to centrum. 2 i 1. Super. Zmień stronę. I znowu pozycja wyjściowa dla osób w ciąży i po ciąży. Trochę trudniejsza wersja. I najtrudniejsza dla tych, u których tam wszystko gra i huczy. Dziecko im nie lata nigdzie. <laughs> Nie no, jak macie starsze, to już spokojnie możecie robić te ćwiczenia.
Ostatnie dwa. Super. Ostatnie jeszcze zrobimy sobie w tej pozycji. Bardzo fajnie aktywujące pośladek i delikatnie rozciągający zginacz biodra. Bardzo też fajne dla kobiet w ciąży, które mają dziewczyny ten zginacz pospinany. Wchodzę sobie z klęku do wyprostu, ale nie nadmiernego, zobaczcie tutaj, rozciągania. Tego unikamy. Po prostu przenoszę delikatnie miednicę do przodu, brzuch jest rozluźniony, pośladek jest spięty. Jest dół i góra, tak jest. Dół i góra. Jeśli ktoś czuje się niekomfortowo w tej pozycji ze względu na kolana, zwincie sobie matę, tak żeby ona była, nie wiem, na dwie, trzy części, będzie Wam dużo wygodniej. Pośladek pracuje, mięsień dwugłowy pracuje, zginacz poprzez przeniesienie bioder nieznacznie do przodu się rozciąga i aktywuje. Wdech, wydech, ostatnie dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Czad. Jedziemy dalej, dziewczyny, ponieważ trening jest ogólnorozwojowy. To mam też tutaj ze sobą dwie butelki wody. Te są trochę cięższe. Możecie je zrobić też oczywiście mniejsze, albo jeśli macie w domu hantelki, to zrobić to z hantelkami. Jeżeli są tu dziewczyny w ciąży, a już dotyczy to w szczególności dziewczyny, które mają większy brzuszek, zróbcie to w pozycji siedzącej, ok? Tak, żebyście były ustawione na przykład na jakimś fotelu, tak żeby plecki były proste, żebyście po prostu żeby Wam się nie zrobiło słabo. Ok, zaczynamy. Dwie butelki w dłoń, zbliżamy do siebie łokcie i otwieramy. Wdech i wydech. Nadgarstki są neutralnie. Chciałam powiedzieć łokcie, a łokcie są przecież zgięte. Ok, i z tej pozycji na moment zatrzymaj, wdech. Z wydechem podnieś ręce do góry do pełnego wyprostu. Dziewczyny w ciąży, jeżeli słyszałyście takie mity o tym, że nie podnosimy w ciąży rąk do góry, to jest też mit, <laughs> który absolutnie jest nieprawdą. To jest nasz naturalny absolutnie ruch. Codziennie sięgacie po różne rzeczy, przeciągacie się i tak dalej, więc nie dajcie sobie tutaj wpuścić się w tak zwane maliny i możecie sobie trenować spokojnie takie delikatne ruchy Ok, dobra. Przejdziemy sobie do bicepsa. Bicepsów w zasadzie. Tylko tak jak Wam mówiłam, laski w ciąży. Dobrze by było, serio, żebyście sobie usiadły. Idealnie, jeżeli macie w domu taką dużą piłkę fitness. Jeżeli nie, to zwykłe krzesło też da radę. Dobra, łokcie są blisko, plecy są prosto, to jest bardzo ważne. Nie chcę widzieć czegoś takiego u nikogo. <laughs> Plecy są proste, łopatki ściągnięte. Brzuch jest aktywny, nie nadmiernie spięty, ale aktywny. Ok, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, patrzę na czas. Ok, góra. Góra. Zwróćcie uwagę, żeby łokcie tutaj, dziewczyny, też kierowały się do tej pozycji równolegle. Patrzę, czy mam dobrze, ale mam dobrze. Z barkiem, czyli nie za nisko, bo wiele osób robi to w jakiś taki dziwny sposób, wyżej, tak żeby całe ramiona zapracowały, tak? Góra. Góra. Ja sobie robiłam, nawet ja, a ja się w mojej ciąży bardzo źle czułam, treningi z hantlami właśnie na piłce i to była mega fajna opcja. Bardzo dobrze się czułam po tych delikatnych treningach. Ostatnie powtórzenie. Robimy to wszystko na czas, także nie musicie tego zupełnie liczyć. Ok, rozluźnij. Ostatnie ćwiczenie. Trzymamy butelki przed sobą i wykonujemy wyprost ramion przed siebie z delikatną rotacją. Tak, rotujemy. Mała rotacja. Tak, imitujemy takie, słuchajcie, taki ruch uderzeń do przodu. Hop. Ćwiczenia, jak widzicie, są naprawdę lightowe. No mam nadzieję, że nikt tam nie umiera teraz przed ekranem <laughs> i nie myśli, że go okłamałam i oszukałam. To nie jest trudny trening. Jeżeli Wam za ciężko, róbcie wolniej. Po prostu. Jeszcze 3, 2, 1. Ok. I ostatnie, jeszcze żeby był mały bonus, możemy sobie przejść do małego takiego przysiadu. I do pełnego wyprostu. Możecie to też zrobić spokojnie w pozycji stojącej jeszcze raz. Natomiast tutaj na samym końcu jeszcze sobie dodamy trochę pośladek. Dobrze Wam to zrobi. Same uniesienia, to jest proste ćwiczenie. Z ketlem wyglądałoby to tutaj w tą stronę. My sobie to zrobimy przez taki zwykły wyprost. Ok, ostatnie. Zatrzymaj. Odłóż butelki. Wdech.
Wydech, jeszcze raz wdech. Ja nie robię Wam stretchingu po treningach, ponieważ macie do tego oddzielny filmik ze stretchingiem potreningowym, także możecie sobie go teraz spokojnie odpalić. A ja teraz kłaniam się nisko. W razie jakbyście miały jakieś pytania, to piszcie. Pozdrawiam i mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczyska.